Każdego roku w ostatni dzień grudnia wielu z nas stawia sobie noworoczne postanowienia. Z nadzieją, przekonaniem i motywacją, że w końcu to będzie ten rok, kiedy je osiągniemy. Że ograniczymy alkohol, rzucimy papierosy, zaczniemy jeść zdrowiej albo ćwiczyć więcej, że zostawimy niezdrowe relacje za sobą albo przestaniemy odkładać sprawy na potem. I na początku wygląda to dość obiecująco i trzymamy się tych postanowień. Ale przychodzi luty, marzec, kwiecień i niestety, ale wielu z nas powoli wraca do tych starych schematów i do zachowań, które tak bardzo chcieliśmy w tym roku zmienić. Dlaczego tak się dzieje? W tym filmie dowiesz się odpowiedź na to właśnie pytanie. Ale chcę Ci powiedzieć, że to wcale nie dlatego, że jesteś leniwy albo że brakuje Ci silnej woli. Hej i witaj na kanale Sense of Synergy. Nazywam się Karolina i jestem hipnopsychoterapeutką, nauczycielką technik uważności i mam prawie dziesięcioletnie doświadczenie pracy w różnych ośrodkach pomocy zdrowia psychicznego. Jeżeli interesują Cię tematy takie jak samorozwój i zdrowie psychiczne, zostań tu ze mną. Czy zdarzyło Ci się kiedyś postanowić w nowym roku, że chcesz schudnąć? I może nawet ustaliłeś sobie plan diety, masz tą motywację, że możesz to zrobić, że to jest ten czas. Rozpisujesz sobie posiłki, jedziesz do sklepu z myślą o tym, co powinieneś kupić, a co nie. I idzie dobrze, tygodniami trzymasz się tych postanowień. A po paru miesiącach, nawet nie wiesz kiedy, ale w twojej lodówce i szafkach znajdują się te stare, dobre przysmaki. Albo obiecujesz sobie, że zaczniesz chodzić regularnie na siłownię lub zajęcia fitnessowe, żeby poprawić swój stan fizyczny, zdrowie, swoją kondycję. I na początku idzie dość łatwo. Chodzisz regularnie, trzymasz się tego, co sobie postanowiłeś. Ale zdarzy się tak, że ominiesz raz, ominiesz drugi, ominiesz trzeci. I to wcale nie tak, że ci się to nie podoba, bo kiedy wychodzisz z tej siłowni, to czujesz się super. Ale w pewnym momencie gdzieś po prostu odpuszczasz. I po paru miesiącach myślisz sobie, kurczę, jak to się stało? Jakoś tak wyszło. Albo w relacjach, może po raz kolejny wpuszczasz do swojego życia osobę, która wiesz, że nie traktuje cię fair albo nie szanuje twoich granic. I mimo, że masz tą cichą nadzieję, że tym razem będzie inaczej, to niestety i za tym razem kończy się to dla ciebie bólem i rozczarowaniem.
I zostawia cię to z takim pytaniem, dlaczego zdecydowałem się w to wejść znowu? Dlaczego dałem temu kolejną szansę? Prawda jest taka, że skuteczne stawianie sobie postanowień i trzymanie się ich to nie tylko kwestia planu albo silnej woli. Bo gdyby tylko o to chodziło, to tak wielu z nas nie wracałoby do tych samych postanowień rok po roku, rok po roku. Ale właśnie sprzedano nam taki obraz tego, że silna wola to klucz do sukcesu, prawda? A kiedy coś idzie nie po naszej myśli albo potkniemy się na tej drodze dążenia do celu, to traktujemy to jako znak, że coś z nami jest nie tak, że czujemy się słabi, czujemy, jakby czegoś nam brakowało, no bo przecież my porównujemy tą silną wolę z silnym charakterem, z silnym człowiekiem, więc skoro nie potrafię dążyć do takiego celu, to coś to o mnie złego oznacza, tak? My to tak interpretujemy. I obwiniamy się, że przecież dlaczego ja po prostu nie potrafię rzucić tych papierosów? Dlaczego ja po prostu nie mogę zacząć jeść zdrowie i się tego trzymać? I zauważ, że to wszystko zaczyna się z pozytywnej intencji, prawda? Chcesz wprowadzić dobre zmiany w twoim życiu, chcesz coś zmienić, chcesz się w jakiś sposób rozwijać. Ale cały ten proces kończy się tym, że czujesz się ze sobą jeszcze gorzej. A przecież nie o to chodzi. Ale dzieje się tak dlatego, że skupiamy się tak bardzo na tych ideach dyscypliny, determinacji, silnej woli, a pomijamy jeden bardzo kluczowy element – naszą podświadomość. Kiedy stawiamy sobie cele lub postanowienia, robimy to z naszego umysłu świadomego. Wyobraź sobie ten umysł świadomy jako po prostu taką część ciebie, która myśli logicznie, racjonalnie, jest w stanie przewidywać konsekwencje i myśli bardziej długoterminowo. To ta część mówi: oczywiście, że chcę rzucić palenie i zredukować alkohol. Chcę być zdrowy. Oczywiście, że chcę chodzić na te zajęcia fitness. Chcę czuć się dobrze ze sobą. Oczywiście, że nie chcę być w związku, w którym czuję się nieszanowany. Zasługuję na zdrową relację. I to wszystko jest prawdą. Ale problem leży w tym, że twój podświadomy umysł często sprzecza się trochę z tym świadomym, logicznym, racjonalnym podejściem do rzeczywistości. Wyobraź sobie twoją podświadomość jako taki zbiór nawyków automatycznych, instynktownych albo czasem nawet tych też impulsywnych sposobów funkcjonowania. Czyli twoje przekonania, twoje sposoby myślenia, sposoby reagowania na twoje emocje.
I te schematy często stworzyły się gdzieś tam lata albo dekady przed tym, jak ty stawiasz sobie te postanowienia noworoczne. I my jako ludzie szczycimy się tym, że jesteśmy tacy bardzo logiczni, że podejmujemy racjonalne decyzje, prawda? Ale badania to pokazują i taka jest prawda, że ponad 90% naszych codziennych zachowań, decyzji, interakcji z innymi ludźmi jest prowadzona przez nasz umysł podświadomy. I twój umysł podświadomy ma trzy priorytety: przetrwanie, przewidywalność i bezpieczeństwo. I dlatego nie myśli on o Twoim sukcesie, szczęściu albo długoterminowych celach. Twój umysł podświadomy jest zaprogramowany, by wybrać to, co znajome, nawet gdyby zmiana miałaby być na lepsze. By wybrać komfort ponad rozwój. I by wybrać natychmiastową, krótkoterminową gratyfikację ponad długoterminowe cele i osiągnięcia. Więc jeżeli jakiś nawyk pomaga Ci się uspokoić, pozbyć dyskomfortu, poradzić sobie z emocjami lub dać Ci natychmiastowe poczucie gratyfikacji, Twoja podświadomość będzie się tego nawyku trzymać, nawet jeśli długoterminowo będzie to dla Ciebie szkodliwe. I kiedy tak siłowo próbujemy trzymać się tych naszych postanowień, skupiając się tylko na tych ideach silnej woli, determinacji, dyscypliny, to może w nas się pojawić pewien opór, odkładanie rzeczy na później, tracenie motywacji, zapominanie o postanowieniach, samosabotaż, albo to, co zna większość z nas, czyli podświadome tworzenie wymówek albo powodów, czemu nie możemy, albo nie chcemy, albo nie jesteśmy w stanie iść za tym naszym postanowieniem. Te wszystkie rzeczy to objawy oporu, który pochodzi z tego wewnętrznego konfliktu pomiędzy umysłem świadomym, który postawił te cele sobie, a umysłem podświadomym, który próbuje ci coś zakomunikować. I przez to, że te schematy i strategie istnieją w nas od lat i często są bardzo w nas zakorzenione, to kiedy stawiamy sobie te cele i postanowienia używając logiki, racjonalnego myślenia, używając naszego świadomego umysłu, to często nam się trudno przebić i przegadać naszą podświadomość, żeby trzymać się tych postanowień, które wiemy, że będą dla nas dobre. Dlatego tak często słyszymy albo myślimy takie zdania jak: nie wiem, dlaczego to zrobiłem. To było jak na autopilocie.
To było silniejsze ode mnie. Albo wiem, że to nie jest dla mnie dobre, ale nie potrafię inaczej. Te zdania, te myśli są kolejnym symptomem wewnętrznego konfliktu pomiędzy tymi dwoma częściami ciebie. Bo możemy wiedzieć, logicznie, racjonalnie wiedzieć, że coś jest dla nas złe, szkodliwe, że coś nam nie służy. Nawet obiecywać sobie i nawet mieć motywację, żeby tego już więcej nie robić. Ale po jakimś czasie to może się rozmyć i znowu powtórzymy ten sam schemat. Ale to nie jest tak, że nasz umysł podświadomy jest naszym wrogiem albo że jest przeciwko nam. On po prostu używa strategii i mechanizmów, które są już przedawnione często, które działały kiedyś, by nam pomóc albo nas ochronić. Wybiera to, co jest znane, to, co daje ulgę tu i teraz i nie myśli o tym, co będzie dalej. Właśnie dlatego metody takie jak hipnoterapia mogą być tak efektywne i pomocne w stawianiu sobie celów, we wprowadzaniu zmian, rozwoju, w pokonywaniu pewnych barier w nas samych, bo pracujemy na poziomie podświadomości, więc zamiast kontynuowania tej walki pomiędzy umysłem świadomym a nieświadomym, hipnoterapia może pomóc Ci współpracować z podświadomością, żeby odkryć podświadome korzyści tych niechcianych zachowań, żeby uwolnić przestarzałe powiązania emocjonalne, które mogą blokować wprowadzanie zmian albo Twojego rozwoju, żeby przeprogramować pewne nawyki, bariery na poziomie tym, na którym się one tworzą, czyli podświadomym, automatycznym, instynktownym. I żeby zjednoczyć te podświadome i świadome przekonania i cele tak, by współgrały ku Twojemu dobru. I kiedy Twoja podświadomość nie potrzebuje już danego zachowania lub nawyku, by się chronić, uspokajać lub radzić sobie z emocjami, to to zachowanie po prostu traci swoją funkcję, traci swoją siłę. I kiedy Twój umysł świadomy i podświadomy zaczynają współpracować, to wprowadzanie tych postanowień i celów przestaje być wieczną wewnętrzną walką ze samym sobą, a staje się naturalne, łatwiejsze i trwalsze. Więc jeżeli chcesz, żeby Twoje noworoczne postanowienia na 2026 były skuteczniejsze, w tym roku spróbuj czegoś nowego. Wybierz jeden cel, który stawiałeś sobie w poprzednich latach, którego nigdy tak do końca nie osiągnąłeś. I zadaj sobie te pytania. Przed czym utrzymywanie tego nawyku może mnie chronić? Co daje mi to zachowanie? Jaką potrzebę może we mnie wypełniać?
I czy jest coś, czym mógłbym zastąpić ten nawyk lub to zachowanie, które próbuję zmienić, tak by było dla mnie nadal bezpieczne i wypełniało tą samą potrzebę. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny i nauczyłeś się czegoś nowego o swoim umyśle, to zostaw mi łapkę w górę i nie zapomnij wcisnąć subskrybuj po więcej filmów tego typu. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie, trzymaj się i do zobaczenia wkrótce.